W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. Mszę świętą dzisiejszą sprawujemy w intencji Darka, Andrzeja, Konrada, Jana, Marka, Krzysztofa, Jarka, Gabrieli, a także za zdrowie Joanny Mirkowskiej z podziękowaniem Bogu za udaną operację, Joanny Szczepankiewicz-Battek, Agaty Trojańskiej, Elżbiety Pawłowskiej, Katarzyny Dulnik, Lalki Podobińskiej, Marcina Dzierżanowskiego, Rafała Purwina, Eliasza i Szymona Gałkowskiego. Będziemy się również modlić za duszę Adriana Fibiga, Marii Czubaszek, Eweliny Grochowskiej, Wojciecha Skrodzkiego i Zofii Jeleń. Módlmy się dzisiaj również podczas tej mszy świętej za wszystkie dzieci w dniu ich święta. Zanim jednak przystąpimy do mszy świętej, uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty przez szaleństwo krzyża dałeś świętemu Justynowi Męczennikowi głębokie poznanie Jezusa Chrystusa. Spraw przez Jego wstawiennictwo, abyśmy odrzucili otaczające nas błędy i utwierdzili się w wierze. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Siądźmy i wysłuchajmy teraz czytań z Pisma. Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Paweł, z woli Boga apostoł Chrystusa Jezusa, posłany dla głoszenia życia obiecanego w Chrystusie Jezusie do Tymoteusza, swego umiłowanego dziecka. Łaska, miłosierdzie, pokój od Boga Ojca i Chrystusa Jezusa, naszego Pana. Dziękuję Bogu, któremu służę, jak moi przodkowie, z czystym sumieniem, gdy zachowuję nieprzerwaną pamięć o Tobie w moich modlitwach. W nocy i we dnie pragnę Cię zobaczyć.
Z tej właśnie przyczyny przypominam Ci, abyś rozpalił na nowo charyzmat Boży, który jest w Tobie przed, przez włożenie moich rąk. Albowiem nie dał nam Bóg Boga bojaźni, ale mocy i miłości i trzeźwego myślenia. Nie wstydź się zatem świadectwa Pana naszego, ani mnie, Jego więźnia, lecz weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii według mocy Boga. On nas wybawił i wezwał świętym powołaniem nie na podstawie naszych czynów, lecz stosownie do własnego postanowienia i łaski, która nam dana została w Chrystusie Jezusie przed wiecznymi czasami. Ukazana zaś została ona teraz przez pojawienie się naszego Zbawiciela, Chrystusa Jezusa, który przezwyciężył śmierć, a na życie i nieśmiertelność rzucił światło przez Ewangelię, której głosicielem, apostołem i nauczycielem ja zostałem ustanowiony. Z tej właśnie przyczyny znoszę i to obecne cierpienie, ale że ujmę sobie tego, za ujmę sobie tego nie poczytuję, bo wiem, komu uwierzyłem i pewien jestem, że mocen, mocen jest ustrzec mój depozyt aż do owego dnia. Oto Słowo Boże. Do Ciebie, Boże, wznoszę moje oczy. Do Ciebie wznoszę me oczy, który mieszkasz w niebie, jak oczy sług są zwrócone na ręce ich panów. Do Ciebie, Boże, wznoszę moje oczy, jak oczy służebnicy na ręce jej pani, tak oczy nasze ku Panu, Bogu naszemu, dopóki nie zmiłuje się nad nami. Do Ciebie, Boże, wznoszę moje oczy. Alleluja, alleluja, alleluja. Nasz Zbawiciel Jezus Chrystus śmierć zwyciężył, a na życie rzucił światło przez Ewangelię. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Chwała Tobie, Panie. Przyszli do niego saduceusze, którzy twierdzą, że nie ma zmartwychwstania, i zagadnęli go w ten sposób. Nauczycielu, Mojżesz tak nam napisał. Jeśli umrze czyjś brat i pozostawi żonę, a nie pozostawi dziecka, niech jego brat weźmie ją za żonę i wzbudzi potomstwo swemu bratu. Otóż było siedmiu braci. Pierwszy wziął żonę i umierając nie zostawił potomstwa. Drugi ją wziął i też umarł bez potomstwa. Tak samo trzeci. I siedmiu ich nie zostawiło potomstwa. W końcu po wszystkich umarła ta kobieta. Przy zmartwychwstaniu więc, gdy powstaną, którego z nich będzie żoną? Bo siedmiu miało ją za żonę. Jezus im rzekł: Czyż nie dlatego jesteście w błędzie, że nie rozumiecie Pisma ani mocy Bożej? Gdy bowiem powstaną z martwych, nie będą się ani żenić, ani za mąż wychodzić, ale będą jak aniołowie w niebie.
Co zaś dotyczy umarłych, że zmartwychwstaną, czyż nie czytaliście w księdze Mojżesza, tam gdzie mowa o krzaku, jak Bóg powiedział do niego: ja jestem Bóg Abrahama, Bóg Izaaka i Bóg Jakuba. Nie jest on Bogiem umarłych, lecz żywych. Jesteście w wielkim błędzie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Ewangelii zgładzą nasze grzechy. W swoim życiu jako kapłan, jako biskup miałem, waham się jakiego słowa użyć, ale miałem możliwość wyświęcenia kilku kapłanów. Miałem możliwość nałożenia rąk na ludzi, co do których wierzyłem, że są oni powołani przez Boga. Miałem również okazję być świadkiem przyjmowania i składania ślubów zakonnych, świadkiem konsekracji, jednym z konsekratorów nowego biskupa. Zdarzało się tak, że osoby, które wyświęcałem, bądź przy których byłem w święceniach bądź ślubach, odwracały się ode mnie, odwracały się od Kościoła. To bardzo boli, szczególnie kiedy uświadomimy sobie, co to znaczy być biskupem, co to znaczy być kapłanem i pasterzem swojego ludu. Czasami zdarza się, że niektóre z moich kazań uderzają mocno w struny, które mogą się wydawać zbyt mocne, zbyt drażliwe. Czasami wydaje się, że moja historia życia rzuca cień zarówno na mnie, jak i na Kościół. Czasami też wydaje się, że ludzie mają pomysł na to, jak to naprawić. Niestety. Niestety Pan Bóg ma swoje plany i ma swoje zamiary. Do nas, do ludzi należy tylko modlić się i słuchać. Dzisiejsze czytania są bardzo ważne, dla mnie szczególnie, bo kiedy czytałem dzisiaj to czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza, to miałem ochotę się pod nim podpisać. I, i tak naprawdę każdy biskup mógłby to zrobić.
Tak naprawdę nie zmieniłoby to wiele w znaczeniu tych słów, gdybym powiedział: Szymon z woli Boga, apostoł Chrystusa Jezusa, posłany dla głoszenia życia obiecanego w Chrystusie Jezusie do Ciebie, mój bracie, moje umiłowane dziecka, łaska i miłosierdzie, pokój Boga Ojca Jezusa Chrystusa. To wszystko, co jest tutaj napisane, cała, całe dzisiejsze czytanie z tego listu, to jest manifest apostolski. Manifest, który jest bardzo znaczący, ponieważ on mówi: nie patrz na mnie jak na człowieka. Nie patrz na mnie jak na kogoś, kto sobie coś wymyślił. Popatrz na mnie jak na tego, którego powołał Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel, do głoszenia Ewangelii. Popatrz na mnie jak na swojego Ojca, który wie, co mówi. W Ewangelii z kolei dzisiaj Jezus pokazuje nam, jak przewrotni byli Żydzi, jak przewrotna potrafi być nauka. Kiedy zaczynamy kombinować za mocno, jeżeli chodzi o Ewangelię, jeżeli zaczynamy kombinować za mocno, co też by tu można było wymyśleć, to popadamy w tą pułapkę, którą wpadli Saduceusze. W pułapkę zbytniego, roz-, zbytnio rozumowego podejścia do wiary. My nie potrzebujemy zastanawiać się, ilu mężów będzie miała kobieta, która zmartwychwstanie. My nie musimy się zastanawiać i nie zostaliśmy powołani do tego, by zastanawiać się, czyje, czyim, czyją będzie żoną. Nie zostaliśmy też powołani do tego, by się wzajemnie osądzać i oceniać. Zostaliśmy powołani do tego, aby być dziećmi Bożymi. Duch Święty uczynił nas dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy. Dzisiaj, w Międzynarodowy Dzień Dziecka, także we wspomnienie świętego Justyna Męczennika, zadajmy sobie pytanie, czy potrafimy jeszcze podchodzić do Boga i podchodzić do naszej wiary tak jak dzieci, bez zadawania niepotrzebnych pytań lub z zadawaniem takich pytań, na które tylko Bóg może odpowiedzieć. Niech wiara nasza będzie silna i mocna i niech będzie tak prawdziwa jak wiara dziecka, bo dziecku powiesz tak, i dziecko to, to uwierzy. I my powinniśmy tak wierzyć w Ewangelię. Amen.
Do Pana Boga naszego zanieśmy teraz wszystkie nasze prośby. Módlmy się za wszystkie dzieci na całej ziemi, aby ich dzieciństwo przebiegało w spokoju i miłości. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za Darka, Andrzeja, Konrada, Jana, Marka, Krzysztofa, Jarka i Gabrielę. Niechaj dobry Bóg prostuje ścieżki ich życia. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za zdrowie Joanny Mirkowskiej, dziękując Bogu za udaną operację, a także za zdrowie Joanny Szczepankiewicz-Battek, Agaty, Elżbiety, Katarzyny, Lalki, Marcina, Rafała, Eliasza i Szymona. Niechaj dobry Bóg wzmacnia ich zdrowie. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za naszych drogich zmarłych, za Adriana, za Marię, za Ewelinę, za Wojciecha i za Zofię. Niechaj Pan przyjmie ich do swego królestwa. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się również za tych wszystkich, którzy nam źle życzą, za tych wszystkich, którzy patrzą na nas z odrazą. Niechaj dobry Bóg wybaczy im tak, jak i my im potrafimy wybaczyć. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się również w tych wszystkich intencjach, które mamy głęboko w sercach. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom, o cokolwiek prosić będziecie Ojca mego w moim imię, będzie wam dane. Prosimy Cię, przyjmij nasze prośby i racz je w swojej łaskawości spełnić, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Wszystko jest Twoim winem. Kłaniam, Panie Boże, udział Jezusa Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie je przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Przyjmij nas, Panie, stojący przed Tobą, Tobą pokoju sercem skruszonym. I w naszych rękach święci się dokona przed Tobą, Panie Boże, by się Tobie podobało. Oto moje Panie, to moja wina, oczyść mnie z grzechu mojego.
Módlmy się, aby Bóg Ojciec Wszechmogący przyjął ofiarę Kościoła na swoją chwałę i za zbawienie całego świata. Wszechmogący Boże, spraw, abyśmy godnie uczestniczyli w misterium eucharystycznym, którego z nieustraszonym męstwem bronił święty Justyn. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. W górę serca wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę, godne to jest, abyśmy Tobie składali dziękczynienie. Ojcze Święty, Boże nieskończonej dobroci, Ty nieustannie wzywasz grzeszników do odnowy w Twoim duchu i najpełniej objawiasz swoją wszechmoc w łasce przebaczenia. Wiele razy ludzie łamali Twoje przymierze, a Ty zamiast ich opuścić, zawarłeś z nimi nowe przymierze przez Jezusa, Twojego Syna i naszego Odkupiciela. Przymierze tak mocne, że nic nie może go złamać. Nam także dajesz czas pojednania i pokoju, abyśmy polecając się jedynie Twojemu miłosierdziu, odnaleźli drogę powrotu do Ciebie. Otwierając się na działanie Ducha Świętego, nowym życiem żyli w Chrystusie, wychwalali nieprzerwanie Twoje imię i służyli braciom. Wdzięczni za tajemnicę Twojej dobroci, pełni podziwu i radości z odnalezionego zbawienia, jednoczymy się z niezliczonymi chórami aniołów i świętych, aby śpiewać Twoją chwałę. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Ojcze prawdziwie święty, od początku świata czynisz nas uczestnikami Twojego zamysłu miłości, abyśmy byli świętymi, tak jak Ty jesteś święty. Wejrzyj na lud zebrany wokół Ciebie i ześlij swojego ducha, aby dary, które Ci składamy w ofierze, stały się ciałem i krwią umiłowanego Syna Twojego, Jezusa Chrystusa, którym my także jesteśmy Twoimi synami. Byliśmy umarli z powodu grzechu i niezdolni zbliżyć się do Ciebie, ale Ty dałeś nam najwyższy dowód swojego miłosierdzia, gdy Twój Syn, jedyny sprawiedliwy, wydał się w nasze ręce i pozwolił się przybić do krzyża. On zanim wyciągnął ramiona pomiędzy niebem i ziemią na znak wiecznego przymierza, chciał obchodzić Paschę ze swymi uczniami. Gdy spożywali wieczerzę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i dawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy, wiedząc, że pojedna wszystko w sobie przez krew wylaną na krzyżu, wziął kielich z winem i ponownie dzięki składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Obchodząc pamiątkę śmierci i zmartwychwstania Twojego Syna, który jest naszą Paschą i naszym pokojem, i oczekując błogosławionego dnia Jego przyjścia na końcu czasów, składamy Ci, Boże prawdziwy i wierny, tę ofiarę, która całej ludzkości daje pojednanie z Tobą. Wejrzyj, Ojcze, na swoją rodzinę, która łączy się z Tobą w jedynej ofierze Jezusa Chrystusa i daj nam moc Ducha Świętego, abyśmy zwyciężywszy wszelkie podziały i niezgody zostali złączeni w jedno ciało. Zachowaj nas wszystkich w jednej wierze i miłości z naszym arcybiskupem Ronem, naszym bratem biskupem Paulem, mną, Twym niegodnym sługą oraz całym duchowieństwem. Wspieraj nas we wspólnym budowaniu Twojego Królestwa, aż do dnia, w którym przyjdziemy do Ciebie w Twoim domu, święci pośród świętych, z Najświętszą Dziewicą Maryją, z apostołami, ze świętym Justynem i naszymi zmarłymi braćmi i siostrami, których polecamy Twojemu miłosierdziu. Wtedy pośród nowego stworzenia wyzwolonego ostatecznie od zepsucia śmierci śpiewać będziemy hymn dziękczynienia, który wznosi się ku Tobie od Chrystusa żyjącego na wieki. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Otrzymaliśmy Ducha Świętego, który nas uczynił dziećmi Bożymi. Dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego, obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest potę- królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.
Pokój Pański niech będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Panie Jezu Chryste, nie przyciągnij Twojego cienia niewolego potępienia, lecz Twoją miłosierną i wybrane słodkim naczynia duszy i ciało. To Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało Chrystusa niechaj mnie strzeże na życie wieczne. Ciało Chrystusa niechaj nas strzeże na życie wieczne. Panie, jednym czystym sercem przyjmij to, co złożyliśmy ustami. I dar przyjmij czystości, to się stanie dla nas lekarstwem na życie wieczne. Módlmy się. Pokrzepieni pokarmem eucharystycznym, pokornie błagamy Cię, Boże, abyśmy posłuszni naukom świętego Justyna Męczennika zawsze składali dziękczynienie za otrzymane dary. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.